Witam Was w kolejnym odcinku Akademii Overclockingu. Ja nazywam się Jakub Kordybelski i przedstawię Wam dzisiaj drugą część poradnika na temat podkręcania procesora. W poprzednim odcinku mówiłem, jak podkręcić taktowanie naszego procesora, podnosząc mnożnik i zwiększając napięcie. Dokładnie to samo możemy zrobić z pamięcią cache w naszym, w naszej jednostce. Ale z czym właściwie jest ta pamięć cache? Co to takiego jest, do czego to służy? W prostych słowach możemy powiedzieć, że pamięć cache to taki RAM wbudowany w nasz procesor. Jest to jednostka zdecydowanie mniej pojemna, ale zdecydowanie szybsza. Dla przykładu, dla procesora, którego obecnie używam w tej platformie, jest to Intel pięćdziesiąt osiem dwadzieścia K. Pamięć cache to tylko trzydzieści dwa kilobajty, podczas gdy mamy zainstalowane trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM. Jest to ponad milion razy więcej, ponieważ kilobajt to nie jest tysiąc, tylko tysiąc dwadzieścia cztery, więc to jest ponad milion razy więcej pamięci RAM w porównaniu do takiej pamięci pierwszego poziomu pamięci cache. W takim razie w czym tkwi różnica? Czemu ten cache nam jest potrzebny? Czemu jego przytaktowanie nam tyle da? Chodzi o to, że pamięć cache jest zdecydowanie szybsza od pamięci RAM. Operacje, które są wykonywane na pamięci RAM, mają opóźnienie rzędu kilkudziesięciu nanosekund, podczas gdy w przypadku cache'a jest, są to wartości kilku nanosekund. Wszystkie operacje, które wykonuje procesor, aktualnie wykonuje je właśnie na e, tych pamięciach pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu. Pierwszy poziom to są, to jest właśnie pamięć L jeden. W naszym procesorze to jest właśnie te trzydzieści dwa kilobajty danych na każdy e, wątek, na każdy rdzeń. No i jest to, tak jak mówiłem, jest to pamięć najszybsza. Potem mamy pamięć L dwa, mamy już tam pięćset dwanaście kilobajtów e, pamięci też na każdy rdzeń. To już pamięć troszkę wolniejsza, służy do tego, żeby przechowywać dane, które też używa do obecnych obliczeń, ale nie tak często. No i jest jeszcze pamięć trzeciego poziomu, jest ona zdecydowanie największa, bo ma piętnaście megabajtów, aczkolwiek jest to pamięć, która jest dzielona między wszystkimi rdzeniami, w zależności, który potrzebuje e, więcej pamięci, to po prostu sobie daną pamięć e, alokuje z właśnie tego zasobu piętnastu megabajtów. E, jak już podkręcicie e, z rdzeń swojego procesora, to zachęcam Was do tego, żeby bardzo podobną czynność wykonać dla e, swojego cache'u, dla cache'u swojego procesora. E, w zależności od producenta może się ta opcja trochę inaczej nazywać. E, może to być cache, może to być uncore, może to być rig ratio.
W każdym bądź razie zwiększenie mnożnika tego parametru spowoduje Wam e, zwiększenie częstotliwości właśnie pamięci wewnętrznej e, Waszego procesora. E, Zwracam jednak uwagę na to, że byście nie dążyli do tego, by mm, Wasz cache miał taką samą wartość e, jak rdzeń. Zwykle e, taktowanie e, cache'a jest troszkę niższe. Może Wam się udać e, ten cache podciągnąć do tej wartości rdzenia, aczkolwiek raczej w tym wypadku bym obstawiał, że nie jest to jakiś super wyjątkowy, mocny e, procesor z bardzo mocnym cache'em, tylko po prostu z słabym rdzeniem. E, w każdym razie nie, nie musi być to wartość taka sama. Podobnie e, jest z napięciem. E, napięcie na e, cache'u zwykle jest dużo niższe. Standardowo przy defaultowych ustawieniach jest to różnica zero przecinek dwa wolta. Ja zwykle jak podkręcam nawet na azocie, też mam mniej więcej taką różnicę, więc podejrzewam, że Wam też mniej więcej tak wyjdzie. Przede wszystkim standardowo jak będziecie ustawiali e, napięcie na e, cache'u, to tak jak w poprzednim poradniku też mówiłem, zwracajcie uwagę na temperatury, e, nie kierujcie się tym, co pisze na, co, co piszą ludzie na innych forach. E, Przede wszystkim interesujcie się tym, żeby wasz e, procesor się nie przegrzewał, żeby e, w stresie utrzymywał odpowiednią temperaturę i pod to dostosujcie właśnie napięcie również dla cache'a. W następnym odcinku powiem trochę o e, pamięciach RAM. Jeżeli macie pytania, to piszcie je w komentarzach. E, oczywiście zachęcam Was też do subskrybowania naszego kanału, e, wchodzenia na nasz profil na Facebooku. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.